Dzień dobry, nazywam się Wiesław Remlań i jestem nauczycielem w klasie trąbki. Chciałbym przybliżyć Państwu ten instrument. Mój najmłodszy uczeń, Leoś, wykona krótki utworek pod tytułem Piękny dźwięk. Na takim instrumencie dzieci sześcio-, siedmio- i ośmioletnie rozpoczynają naukę w naszej szkole. Duża trąbka przeznaczona jest dla dzieci w wieku od dziewięciu lat. Taką trąbkę zaprezentuje Nikodem we fragmencie utworu Centaurus. Gdzie usłyszymy trąbkę? W muzyce poważnej, filharmonii, rozrywkowej, jazzie, sakralnej, ludowej, popularnej, choćby sto lat, ludowej, marszowej. Parady, orkiestry dęte, sygnały wojskowe. W tej muzyce jest obecna trąbka. Na zakończenie mamy krótki fragment znanego utworu w wykonaniu duetu trąbek Norbert i Nikodem. Prosimy. Dziękujemy i zapraszamy.
U nas wszystko gra!